We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way.
Dzień dobry, dzień dobry. Jest godzina 7:38. Ja wstałam dzisiaj o 5:30 i sobie już działałam od rana. Zmontowałam film i w sumie już miałam go wrzucać na YouTube'a. I wiecie co, nagle patrzę, Róża koło mnie stoi. Miałam słuchawki na uszach i nie słyszałam. O jedy, ale o, jakie słońce. Sama się obudziła o 7:30, zażyczyła sobie mleczko, patrzę, mleka nie ma, to mówię, dobra, wyjdę do sklepu. Wiecie co, nie wiem, jak mam je trzymać, bo ono jest tak zimne. W ogóle jest, o jedy, to słońce, masakra. W ogóle jest mega zimno. Już widzę, że mam nohal czerwony zmarznięty. Pójdę sobie tędy, tędy jest chyba bliżej. Na szagę, jak to się mówi. Ja w ogóle miałam 3 filmy do zmontowania, bo już jeden zmontowałam, więc zostały mi 2. I myślałam, że sobie dzisiaj tak posiedzę do godziny 9 co najmniej, że być może nawet uda mi się wszystko zmontować. A tutaj taka niespodzianka. Ale zauważyłam, że no właśnie teraz się sama budzi o 7:30. To dobrze, bo będzie miała taką rutynę. Trzeba tylko pilnować, żeby nie przedobrzyć w weekend i żeby za późno nie poszła spać. Ja wczoraj przygotowałam sobie książkę i mówię, dobra, Róża pójdzie spać. Ja się rozłożę z tą książką na łóżku, będę sobie czytać, aż padnę. Wiecie, ile przeczytałam? Nic. Zasnęłam, jak usypiałam Różę. Około 9:00 w ogóle, ale bardzo źle spałyśmy obie, kaszlałyśmy w nocy. Róża się co chwilę budziła, rozkopywała się, mówiła, że jest jej zimno. Muszę jej kupić taką piżamkę zapinaną na zamek, taką, no po prostu wiecie, żeby taką cieplejszą. Przynieś mi ten, no przestań mi się psuć, przynieś mi ten, <laughs> temperaturę chciałam powiedzieć.
Temperaturę ci przyniosę? Okej.
Temperaturę mi przynieś.
Okej.
Przynieś mi ten
Muszę znaleźć kogoś chorego.
termometr. No czy przeżyję, czy nie?
To, że ty chora jesteś, to wziąłem to do.
Nie no, naprawdę okropnie się czuję. Jestem, no nie, no jeszcze mi zostaw mnie. No zobacz, ja się musiałam położyć, tak się źle czuję. Jeszcze wypiłam drugą kawę, bo myślałam, że nie wiem, ja jestem jakaś zamulona, czy coś jeszcze, tylko mi gorzej.
Może ci się nie skoczyło, ty.
Nie.
A gdzie to jest?
No tam u góry gdzieś.
To gdzie są lekarstwa?
No. Ale już jakiś czas temu wypiłam to lekarstwo, to już mogła mi zejść temperatura. Ale Łukasz twierdzi, że jestem gorąca. Ale poważnie jestem taka ciepła?
No tak. W porównaniu ze mną?
Ja nie czuję, jak siebie dotykam. Ale trochę wypieki mam. No nie, nie kilka dni temu, tak z 10 dni temu. Właśnie opowiadam Dawiadowi. <laughs>
Spray it over here.
Właśnie opowiadam Dawidowi, że tutaj na boisku stał helikopter medyczny. Ja szłam wysłać paczki i ludzie stali właśnie i patrzyli. Tak zobaczyłam, co to, a to helikopter i się zapytałam, co się stało. I powiedzieli, że tutaj, na tym parkingu, ktoś dostał ataku serca i przyleciał helikopter medyczny. A ja już wiem, kiedy to było. To było tego dnia, kiedy twoja marynarka przyszła do szkoły.
No to przed szkołą.
Bo...
No to przed szkołą.
Przed szkołą to jeszcze było, tak, no. I tutaj na boisku właśnie stał, ale okazało się, że nie wzięli tego kogoś tym helikopterem, bo przyjechał ambulans. I ambulansem go wzięli.
A jakie było boisko?
No to boisko szkoły. Tej, do której Róża chodzi, do której ty chodziłaś.
Boisko?
Boisko, no.
Na trawie?
Na trawie, tak, tak, no.
Tam mają boisko na trawie?
No tam wylądował. Będziemy kiedyś przechodzić, to ci pokażę. I takie miał drzwiczki z tyłu podwójne. No, sensacja na dzielni.
A jak to wiedziałaś?
No zobaczyłam przez przypadek, to znaczy ja w sumie usłyszałam helikopter tak bardzo, bardzo głośno i aż wyszłam do ogrodu i zobaczyłam, że on leci dosłownie nad naszą chatą.
Byłaś w środku szkoły?
Tak nisko leciał. A ja się wcześniej śmiałam, bo płaciłam dużo za wysyłkę marynarki Dawida. Tam chyba wyszło 9 funtów czy 8. A wiecie, wysyłka to zazwyczaj tak kosztuje 3 do 5 funtów. I śmiałam się, że pewnie helikopterem przywiozą ten garnitur, i tą marynarkę i zrzucą na dach garażu. No i właśnie dlatego kojarzę, że to był ten dzień. Bardzo nisko leciał, aż drzewa tak się uchylały. No bo już schodził do lądowania, nie? No bo to przecież kawałeczek.
Ale gdzie jest boisko?
No jak to gdzie jest boisko? No tam, gdzie wychodziliście.
Jak to?
To znaczy to mi nie chodzi o boisko, mi chodzi o takie boisko szkolne, podwórko szkolne, no.
A, czy byłaś w środku szkoły?
No. A ty cały czas myślisz, że boisko z bramkami, tak? <laughs> To się dogadaliśmy. Nie, nie. Tam w rogu. No, a Łukasz teraz poszedł kupić doładowanie do telefonu i przed chwilą powiedział, że w końcu po 12 godzinach w moje urodziny wyciągnął mnie do pubu. Ja się poczułam trochę lepiej, ale i tak się tak średnio czuję, ale co tam, w końcu urodziny, nie Dawid? No, coś trzeba zrobić. Chociaż powiem wam, że ja nie umiem świętować urodzin. Nigdy nie, bo nigdy nie miałam urodzin i dla mnie to jest takie, nie wiem, no, jakieś takie dziwne, no.
Dlaczego?
Nie potrafię po prostu. To są moje trzecie urodziny chyba dopiero.
Tak?
<laughs> No serio, nie obchodziłam nigdy. Zawsze myślałam, że urodziny są czymś złym. Bo świadkowie Jehowy nie obchodzą urodzin, bo twierdzą, że są czymś złym. Czymś bardzo złym.
No nie, ja myślę, że jest okej.
No ja też. Opowiedz, jakie masz marzenie odnośnie swoich urodzin.
Chcę iść do Ikei.
<laughs> Dawid chce iść do Ikei.
No tak.
I mówię tak, i chcesz tam coś kupić sobie na urodziny? A Dawid nie chce tam po prostu być.
Ja cię!
<laughs>
Co jest wiem?
Ale hot doga byś zjadł z Ikei, co? No. <laughs> A Róża gdzie chce iść na swoje urodziny? Bo następne będą twoje, Róża.
No co?
No naprawdę.
No tak.
Jaki chcesz tort?
Rainbow.
Rainbow miałaś rok temu. Znowu chcesz rainbow?
Tak.
<laughs> Okej.
Bo ja kocham ten rainbow cake.
Okej. Spoko. I w domu robimy imprezkę, czy na sali zabaw?
W domu? Przy sali zabaw.
Co jest i z domku.
O, tu i tu. Ohoho. Róża na urodziny chce tort rainbow znowu?
Nie, znowu.
I impreza będzie w domu i na sali zabaw.
A i tu, i tu.
Tu i tu.
W dwóch miejscach jednocześnie.
Na bogato. Nie, 3 dni <laughs> będziemy świętować.
We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise.
Nie pamiętasz tego pubu? Dawno tu nie byliśmy.
Nie pamiętam tego Pawła.
<laughs> No.
Tato, to pokazaj mnie. Nie.
Zobacz, z poniedziałku do piątku.
No.
Jutro się dzień nie obowiązuje, bo jest sobota. Dwa dania, dwa picia, dwie dyszki.
O! I dwa desery. A tutaj się jeszcze otwiera.
I jest
B.
Gambling musi być. One się... Jak to? Co teraz?
Wzięli nas, to gdy nie uciekniemy.
Mocno trzeba.
To jest
No to nie ma tak. To są z jednej strony.
Ale zimno, co wieje wiatr. A w ogóle dobrze, że na te grzyby nie pojechaliśmy, bo my nas taka ulewa złapała.
Daisy.
Ale mamo, przecież jak jest deszcz, to są grzyby.
Daisy.
Jak jest, no tak, no.
Są grzyby, nie możemy żarć.
Tylko że wiesz, my nie znamy miejsca, nie? Więc my sobie tak,
Mamo, jest okej.
wiesz, pojedziemy i tyle, nie? Jak znajdziemy, to znajdziemy, jak nie, to nie.
Mamo,
Mamo, a czy ty w Polsce wiedzieliśmy miejsca?
gdzie idziemy?
Czy widziałaś cały las?
Hmm?
Czy wiedziałaś, jaki jest cały las?
Mamo, gdzie idziemy?
No, w Polsce to znaliśmy miejsca. Daj łapkę.
Ej!
<laughs> Jak ostatnio tu byliśmy, to Róża była taka malutka, że się bała w ogóle tam wchodzić. Tylko proszę tam do wody nie podchodzić, tak? Proszę tam do wody nie podchodzić. Zobaczcie, jakie piękne miejsce.
Połóż się tutaj.
Dawid, oszalałeś. Ej, proszę się nie turlać stąd, no. O, i właśnie, no.
To musisz być bardziej careful.
Tutaj sobie idźcie na ten plac zabaw.
A no gdzie jest?
No tu.
Tutaj!
No patrz.
Co? A, Łukasz. Ciekawe, czy się będzie bała tutaj wchodzić, czy nie. Kiedyś się bardzo bała.
Bez drewna.
Wow!
<laughs> Zobacz, jaka odważna.
Don't run on a brick. Be careful.
No widzisz?
Whoa.
Już go zestrofowała.
Don't be careful.
Może włączyła twój telefon i potem odblokowała telefon.
Już zapamiętała?
Uważać.
Ja muszę kod zmienić. Róża, tam na to nie wchodź, okej? Bo to jest niebezpieczne dla ciebie jeszcze.
Dlaczego?
No bo tam byś się musiała trzymać i jest wysoko, wiesz, jak spadniesz, to możesz sobie coś w nóżkę zrobić. Tylko na tą stronę, tak?
Dlaczego?
No tutaj i zjeżdżać na zjeżdżalni.
Nie boję się.
Nie bój się!
Róża, nie bój się zjeżdżać! Ej, ja nie wiem, czemu oni te place takie robią wysokie. Zobaczcie, to jest o, tu na tej wysokości to jest 1,60 m gdzieś. Dawid, złaź natychmiast, no.
Przestań. Przestań.
Jeszcze wpadną i rozwalą cały plac zabaw.
Mamo, spadnę i się nauczę.
Przestań, daj mu spokój.
Proszę nie.
Tato!
Co? Hej!
I'm another monster!
O, so you're
Dawid, skakuj gdzie chcesz. Nie słuchaj.
Ja nie spadnę, ja nie wiedziałam, bym zginął.
Przestań, z takiej wysokości.
Jasne.
Z takiej wysokości.
I to jest właśnie ta różnica. Ja to drżę, trzymam za rączkę, na nic nie pozwalam, a to no, niech się dzieci rozwijają, niech się bawią. Niech nabierają sprawności. Róża, nie bój się!
Patrz.
Ona się boi zjechać stąd, wiesz?
Róża.
Bo to jest mega wysoko.
Róża. Chodź. Daj taki rączkę.
Ty.
2, 3, rączka do góry.
No, z tatą to nie ma strachu.
Dawaj.
Nie bój się!
Jest. A, piona.
Wow, brawo!
Jesteś najlepsza. Jest. Jeszcze raz, co?
<laughs> Już leci drugi raz. I co, deszcz zaczął padać, no nie? Kochanie, ale my, wiesz co tutaj masz na dole dla dzieci książeczki? O, zobacz.
Czy mogę read
Wow. No. Mhm.
We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away,
Pokaż. But my knife is a superhero.
A kto to powiedział?
I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise that with you I feel alive.
Woda.
You will be the last one I think about. When it all breaks down, I'll wait for you right here. And I swear that we got nothing to fear. It's a miracle that you and I are finally here.
Mniejszy, mniejszy, ale on jest taki krwisty.
Tak jak chciałem.
Nie chcę, nie chcę.
Spróbuj. Tak jak ja do domu spróbuj.
No dobra, daj.
No, dobra.
Bardzo dobre.
No. Pokaż, co tutaj masz. Ciasto czekoladowe z lodami, tak?
Idź, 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 idź.
Idź, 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 idź. Co się dzieje?
Chodź szybko. Róża.
A Róża zasnęła, taka jest zmęczona.
Bo ona książkę czytała.
Ojejku. Aha.
Mamy się do auta.
Okej.
1, 2, 3, start. Jak ma dupa by.
O nie. <laughs> Nowe leginsy. A to jest normalne, ale zobaczcie, jakie ładne niebo. Pięknie to wygląda. Róża, a powiedz, po co my tu musimy przyjechać następnym razem? Bo teraz wzięłaś książeczkę.
Tutaj.
Tak, a po co? Co musimy przywieźć?
Mama, nie zawracaj gitary.
Ja łycie.
No co musimy przywieźć? <laughs> Szalona. O, buźka.
Brawo, skakuj, chodź.
Pięknie. Róża, co musimy przywieźć tutaj następnym razem?
Róża, mama.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Ksią.
Róża, mama to się pyta.
Dawidku?
Trzy książki.
3 książki.
Nie 3.
No ja się śmiałam, że 3, ale
No, chodź, skakuj.
przynajmniej jedną, bo tam była wymiana książek, my nie mieliśmy żadnej, ale Róża bardzo chciała wziąć. Więc sobie wzięła.
Skakuj.
Czy to jest super ta książka?
Ale zapytaliśmy i pozwolili.
To pytał, ten pytał.
Łukasz pytał. <laughs> Ja bym wzięła bez pytania.
O.
Tato.
Co to nie?
No śpi dziewczynka w samochodzie. Dawid, zamknij drzwi, przyjdziemy po nią rano, jak będzie kolejny dzień, jak się wyśpi. No kochani, ja już w domku, prawie że gotowa do spania. Może dzisiaj uda mi się przeczytać <laughs> książkę, bo zobaczcie. No serio, na pierwszej stronie otwarta. Ja w ogóle dzisiaj jestem totalnie nie w sosie i już od rana w ogóle nie miałam ochoty świętować swoich urodzin. Dlatego, że się coś wydarzyło, co no mnie to osobiście nie dotyczy, ale naprawdę no mega mnie to zasmuciło. Opowiem wam o tym może jutro, może w jednym z kolejnych vlogów. Właśnie zastanawiam się, czy nie zrobić sobie jutro takiej wolnej niedzieli i nie nagrywać.
Nie wiem. A w sumie Łukasz od rana mnie namawiał na ten pub, ja nawet nie miałam ochoty jechać, no ale już wieczorem no to się zgodziłam i w sumie nie żałuję, fajnie było, jedzonko pyszne. Zjadłam kilka frytek, resztę oddałam Dawidowi, tak się umówiliśmy, że on sobie zamówi te swoje tam nuggetsy, czy stripesy, czy nie wiem co to tam było, a ja mu dam swoje frytki. Trochę mnie to gardło drapie, ale już nie brałam później leku, tylko rano wzięłam, żeby, wiecie, no, nie mieszać z alkoholem. Także, nie wiem, zobaczymy, czy się pochoruję, czy się nie pochoruję. Wiecie co, ja to już wolę, jak mnie zetnie od razu i tyle, a nie, że na przykład chodzę tydzień albo 2 tygodnie, pokasłuję, gdzieś tam lekko gorączkuję, a tak naprawdę nic poważnego mi nie jest, tylko na przykład jestem zmęczona. Łukasz w ogóle pojechał na zakupy do polskiego sklepu i do Lidla. Ja nie chciałam z nim jechać w ogóle, serio, dostałam rano takiego doła, że po prostu nic nie robiłam praktycznie do wieczora i też nie miałam ochoty nagrywać. Przejdzie mi, muszę to po prostu sobie trochę przetrawić, tak jak mówię, później wam wszystko powiem, o co chodzi, bo chcę troszkę więcej na ten temat powiedzieć, bo to jest, myślę, że naprawdę bardzo, bardzo ważna sprawa. A no Łukasz właśnie był w polskim sklepie, ja całkiem zapomniałam, żeby mi kupił budyń bez cukru. Ojejku, no zapomniałam o paru rzeczach, jakoś po prostu w ogóle nie miałam do tego głowy, więc pewnie w piątek pojedziemy sobie razem, tak myślę. Jeszcze zobaczymy. I aha, jeszcze jedna sprawa. Chciałam coś wyjaśnić, zanim pojawią się komentarze, że znowu Bartka z nami nie było. Więc to nie jest tak, że go nie wzięliśmy, bo by się do samochodu nie zmieścił, no bo ten pub w sumie nie był daleko, więc Łukasz by, wiecie, mogliśmy pojechać na 2 razy, żaden problem. Albo wziąć taksówkę. Ale Bartek, wiecie co, wydaje mi się, że jemu po prostu wrasta paznokieć przy dużym palcu stopy i jest strasznie spuchnięty, także w poniedziałek z rana trzeba dzwonić do lekarza i mam nadzieję, że lekarz mu z tym pomoże, bo naprawdę no chłopak nie może chodzić, wyobraźcie sobie. Masakra, źle to wygląda. Ja nie mam po prostu pomysłu, jak mu pomóc. Nie wiem, jeszcze będę patrzeć, czy może jakąś cebulę przyłożyć, czy ziemniaka, żeby ta opuchlizna zeszła. Coś tam poszukam, albo nie wiem, w soli wymoczyć. Nie wiem, tak sobie teraz, wiecie, zgaduję. Muszę sobie wygooglować i zobaczyć, żeby mu jakoś ulżyć po prostu, żeby przetrwał do tego poniedziałku. No, także taki dzień, powiem wam, że słaby. Nie potrafię się cieszyć dzisiaj po prostu, no. I jak coś, to ja nie płaczę, to tylko kaszel. I jeszcze wam chciałam coś powiedzieć, bo w ogóle zrobiliśmy tak, że Przyjechaliśmy do domu i Łukasz od razu się przebrał i szedł na siłownię. I ja się zorientowałam, że Róża zapomniała swojej lalki z pubu, więc mu o tym napisałam. No Róży już nieraz się zdarzyło zostawić jakiegoś misia czy coś tam w pubie i później, wiecie, był płacz i ogólna załamka. Jak jednego pieska zostawiła kiedyś w pubie, to do dzisiaj to <laughs> wspomina. Więc napisałam mu, że ona zostawiła tą lalkę. On zapytał, czy w samochodzie, czy w pubie. Ja napisałam, że mi się wydaje, że ją w pubie widziałam z tą lalką, że ją zabierała. No i Łukasz sprawdził w samochodzie, rzeczywiście nie było i jeszcze podjechał do tego pubu po tą lalkę, także Róża nawet nic nie wie, że zapomniała jej. No i to chyba tyle na dzisiaj. Aha, mój prezent będę miała w przyszłym tygodniu, jak zobaczycie co to, to myślę, że niewiele osób <laughs> będzie zdziwionych. Nie, no w sumie nikt nie będzie zdziwiony. Dobra, kochani, na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was gorąco, życzę Wam dużo zdrówka, trzymajcie się i do zobaczenia na kanale jutro lub pojutrze.
And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise that with you I feel alive.
Pa!
You'll be the last one I think about. We got time on our side.